Stałam przed drzwiami swojego mieszkania na warszawskim Mokotowie, drżącą ręką próbując wsunąć klucz do zamka. Śnieg padał gęsto tego grudniowego wieczoru, a ulice były puste. Wszyscy szykowali się do Wigilii. Moje serce biło tak głośno, że myślałam, iż sąsiedzi usłyszą przez ścianę. W torbie miałam dokumenty, które zmieniały wszystko. Akt własności na dom w Mielcu, który odziedziczyłam po babci Janinie zaledwie dwa tygodnie wcześniej. Dom, o którym moja córka Natalia nie miała pojęcia. Dom, który mógł być odpowiedzią na wszystkie nasze problemy finansowe, ale też początkiem największego konfliktu w naszym życiu. Kiedy w końcu przekręciłam klucz i weszłam do środka, usłyszałam głos Natalii dobiegający z kuchni. Mamo, gdzie byłaś? Już myślałam, że nie zdążysz na przygotowanie karpia. Jej ton był napięty, a ja wiedziałam, że ten wieczór zmieni nasze życie na zawsze. Miałam pięćdziesiąt trzy lata. Pracowałam jako księgowa w małej firmie, a rachunki rosły szybciej niż moja pensja. Natalia, dwudziestoośmioletnia absolwentka psychologii, od roku nie mogła znaleźć stałej pracy i mieszkała ze mną w tym ciasnym, dwupokojowym mieszkaniu. Nasze relacje były napięte, a ja nie wiedziałam, jak powiedzieć jej o spadku, który mógłby nas uratować. Usiadłam na krześle w przedpokoju, czując ciężar tej tajemnicy. Natalia wyszła z kuchni, wycierając ręce w ręcznik. Miała na sobie tę samą szarą sukienkę, którą nosiła na każde ważne okazje przez ostatnie trzy lata. Jedyną, która nie była postrzępiona po brzegach. Jej brązowe włosy były spięte w niedbały kok, a pod oczami widać było ciemne cienie zmęczenia. Wyglądasz dziwnie, powiedziała, przyglądając mi się uważnie. Coś się stało? Pokręciłam głową, chowając torbę z dokumentami za płaszcz. Wszystko w porządku. Po prostu długi dzień w pracy. Znowu te nadgodziny? Westchnęła Natalia. Mamo, ty się zamęczysz. A za co? Za tysiąc pięćset złotych miesięcznie? To śmieszne. To była prawda, która bolała. Moja pensja ledwo wystarczała na czynsz, rachunki i podstawowe zakupy. Często rezygnowałam z obiadów, żeby Natalia mogła coś zjeść. Ale spadek po babci, ten dom w Mielcu, mógł wszystko zmienić. Był wart co najmniej czterysta tysięcy złotych. Mieliśmy szansę na nowe życie. Może znajdę coś lepszego po nowym roku, wymamrotałam, zdejmując płaszcz. Natalia spojrzała na mnie z tym wyrazem twarzy, który znałam za dobrze, mieszaniną rozczarowania i frustracji. Mamo, masz pięćdziesiąt trzy lata. Nikt nie będzie chciał zatrudnić kogoś w twoim wieku na lepsze stanowisko. Trzeba być realistką. Jej słowa były jak nóż. Wiedziałam, że miała rację, ale usłyszeć to od własnej córki było szczególnie bolesne. Przeszłam do kuchni, gdzie na stole leżał karp czekający na przygotowanie. Tradycja wigilijna w naszej rodzinie była święta. Babcia Janina zawsze mówiła, że bez karpia i dwunastu potraw nie ma prawdziwej wigilii. Pomogę ci z rybą, powiedziałam, próbując zmienić temat. Natalia westchnęła głośno. Mamo, zastanowiłam się nad tym wszystkim, nad naszą sytuacją.
To nie może tak dalej trwać. Spojrzałam na nią, czując, jak w żołądku rośnie niepokój. Co masz na myśli? My tutaj wegetujemy. Ty pracujesz za grosze. Ja nie mogę znaleźć pracy. Mieszkamy w tym klitce, gdzie ledwo mieścimy się obie. Może powinnaś pomyśleć o zmianie. Jakiej zmianie? Natalia usiadła przy stole, składając ręce. Sprzedaj to mieszkanie. Weź pieniądze i wyjedź gdzieś, gdzie życie jest tańsze. Do jakiejś małej miejscowości. Ja znajdę sobie coś w Warszawie. Jakoś dam radę. Poczułam, jakby ktoś uderzył mnie w brzuch. Natalia, o czym ty mówisz? To jest nasze mieszkanie. Nasze życie. Nasze życie? Roześmiała się gorzko. Mamo, popatrz na nas. Ja mam dwadzieścia osiem lat i mieszkam z mamą, bo nie stać mnie na własne mieszkanie. Ty ciężko pracujesz za nędzne pieniądze. To nie jest życie, to jest przetrwanie. Próbowałam zebrać myśli. Ironią losu było to, że miałam w torbie rozwiązanie wszystkich naszych problemów, ale nie wiedziałam, jak o tym powiedzieć. Dom w Mielcu mógł być początkiem nowego życia dla nas obu. A gdybym znalazła sposób na poprawę naszej sytuacji? Zapytałam ostrożnie. Jaki sposób? Mamo, nie mamy żadnych oszczędności, żadnych możliwości kredytowych. Jesteśmy w pułapce. Wigilijny wieczór minął w napięciu. Przygotowałyśmy dwanaście potraw, jak nakazywała tradycja, ale rozmowa była skrępowana. Natalia wielokrotnie wracała do tematu przeprowadzki, a ja czułam się coraz bardziej zagubiona. Gdy nadeszła pora łamania się opłatkiem, tradycyjnego życzenia sobie nawzajem wszystkiego najlepszego, Natalia powiedziała: życzę ci, mamo, żebyś w końcu wzięła życie we własne ręce, żebyś przestała się bać zmian. Jej słowa brzmiały jak wyrzut. Po kolacji usiadłyśmy przed telewizorem, oglądając tradycyjne filmy świąteczne, ale między nami wisiało napięcie. Natalia była zamyślona, a ja zastanawiałam się, czy powiedzieć jej o spadku. Może to był odpowiedni moment? Natalia, zaczęłam ostrożnie, muszę ci coś powiedzieć. Spojrzała na mnie z niepokojącą obojętnością. Tak? Dostałam, dostałyśmy szansę na zmianę naszego życia. Co masz na myśli? Wyjęłam z torby dokumenty. Babcia Janina zostawiła mi dom w Mielcu. Dowiedziałam się o tym dwa tygodnie temu. Natalia wpatrywała się we mnie, jakby nie rozumiała moich słów. Dom? Jaki dom? Duży dom z ogrodem. Babcia kupiła go jeszcze w latach osiemdziesiątych, ale nigdy nam o nim nie mówiła. Notariusz powiedział, że jest wart około czterystu tysięcy złotych. Cisza, która zapadła, była ogłuszająca. Natalia wzięła dokumenty i czytała je w milczeniu. Jej twarz przechodziła przez różne emocje. Zaskoczenie, niedowierzanie, a potem coś, czego nie potrafiłam zidentyfikować. Dwa tygodnie temu? Jej głos był cichy, ale słyszałam w nim narastającą złość. Wiedziałaś o tym przez dwa tygodnie i mi nie powiedziałaś? Chciałam być pewna, zanim... A być pewna czego? Natalia wstała gwałtownie. Mamo, przez ostatni miesiąc narzekam na nasze problemy finansowe.
Mówiłam ci, że nie mam pieniędzy nawet na przejazdy na rozmowy o pracę. A ty przez cały ten czas wiedziałaś, że mamy dom wart prawie pół miliona złotych? Poczułam, jak rumienię się ze wstydu. Nie wiedziałam, jak ci powiedzieć. To wszystko jest takie nowe, takie... Takie nowe? Natalia rzuciła dokumenty na stół. Mamo, to jest niewiarygodne. Jak mogłaś przede mną ukryć coś takiego? Nie ukrywałam. Po prostu potrzebowałam czasu, żeby to wszystko przeanalizować. Przeanalizować? Mamo, my żyjemy w nędzy. Ja nie mam pieniędzy na nowe ubrania, rezygnuję z wyjść ze znajomymi, bo nie stać mnie nawet na kawę. A ty masz w kieszeni rozwiązanie wszystkich naszych problemów i nic nie mówisz? Zrozumiałam, że popełniłam błąd. Natalia miała rację. Powinienem była jej powiedzieć od razu. Ale strach przed zmianą, przed podejmowaniem ważnych decyzji sparaliżował mnie. Przepraszam, szepnęłam. Myślałam, że... Wiesz co, mamo? Natalia przerwała mi, patrząc na mnie z wyrazem twarzy, którego nigdy nie zapomnę. Przez cały wieczór mówiłam ci, żebyś wzięła życie we własne ręce. Ale teraz widzę, że ty nigdy tego nie zrobisz. Zawsze będziesz się bała. To nieprawda. Po prostu chciałam dobrze przemyśleć. Przemyśleć co? To jest oczywiste. Sprzedaj ten dom, weź pieniądze i zrób coś sensownego ze swoim życiem. Ale nie. Ty wolisz siedzieć w tej dziurze i udawać, że wszystko jest w porządku. Natalia podeszła do okna, patrząc na padający śnieg. Kiedy odwróciła się do mnie, jej oczy były pełne łez. Wiesz co, mamo? Może rzeczywiście powinnaś sprzedać wszystko i zniknąć. Może tylko tak w końcu się zmienisz. Jej słowa były jak policzek. Natalia, nie mów tak. Nie? A dlaczego? Przez ostatnie dwa lata obserwuję, jak się męczysz, jak się poddajesz. Myślałam, że może ta wiadomość o domu cię zmieni, ale widzę, że nie. Ty się nigdy nie zmienisz. Natalia poszła do swojego pokoju, zostawiając mnie samą z dokumentami i żalem. Ta wigilia, która miała być świętowaniem, zamieniła się w najgorszy wieczór w naszym życiu. Przez następne dni atmosfera w mieszkaniu była lodowata. Natalia prawie ze mną nie rozmawiała. Wstawała wcześnie i wracała późno. Ja tymczasem zaczęłam szukać informacji o domu w Mielcu. Pojechałam tam dwudziestego ósmego grudnia, żeby go obejrzeć. Dom był większy i piękniejszy niż myślałam. Dwupiętrowy, z dużym ogrodem, położony w spokojnej okolicy blisko centrum Mielca. Potrzebował renowacji, ale miał ogromny potencjał. Mogłyśmy go sprzedać i kupić ładne mieszkanie w Warszawie, a nawet zostałyby nam pieniądze na nowy start. Ale im więcej myślałam o słowach Natalii, tym bardziej się zastanawiałam, czy rzeczywiście byłam taka bierną? Czy naprawdę pozwalałam życiu płynąć i nic nie robiłam, żeby je zmienić? Tej nocy, trzydziestego grudnia, długo nie mogłam zasnąć. Natalia jeszcze nie wróciła. Spędzała coraz więcej czasu u swojej przyjaciółki Karoliny. Czułam, jak nasza relacja rozpada się na kawałki, a ja nie wiedziałam, jak to naprawić. Rano, trzydziestego pierwszego grudnia, Natalia weszła do kuchni, gdy przygotowywałam śniadanie.
Wyglądała na zmęczoną, ale też zdeterminowaną. Mamo, musimy porozmawiać, powiedziała, siadając przy stole. Usiadłam naprzeciwko niej, czując napięcie w powietrzu. Zdecydowałam, kontynuowała Natalia. Znalazłam pokój do wynajęcia u Karoliny. Wyprowadzę się za tydzień. Poczułam, jakby ziemia usuwała mi się spod nóg. Natalia, nie możesz. Mogę i muszę. Mamo, to nie może tak dalej trwać. My się wykończymy, jeśli zostaniemy razem w tej sytuacji. Ja potrzebuję przestrzeni, żeby znaleźć pracę i zbudować swoje życie. A ty potrzebujesz przestrzeni, żeby w końcu podjąć decyzję o tym domu. Ale jak sobie poradzisz? Nie masz pieniędzy na czynsz. Karolina dała mi pożyczkę na pierwsze miesiące. Jakoś sobie poradzę. Mamo, ja nie chcę być na twoim utrzymaniu do końca życia. To nie jest dobre ani dla mnie, ani dla ciebie. Następne godziny mijały w milczeniu. Natalia pakowała swoje rzeczy, a ja siedziałam w salonie, czując się całkowicie bezradna. Kiedy nadszedł wieczór sylwestrowy, postanowiłyśmy spędzić go osobno. Ona u Karoliny, ja sama w mieszkaniu. O północy, słysząc fajerwerki za oknem i muzyczącą w telewizji, poczułam się bardziej samotna niż kiedykolwiek wcześniej. Nowy rok zaczynał się bez Natalii, bez planów, bez nadziei. Zdawało mi się, że moje życie się kończy. Drugiego stycznia Natalia rzeczywiście się wyprowadziła. Pomogłam jej zanieść rzeczy do Karoliny, ale nasze pożegnanie było krótkie i chłodne. Zadzwonię za kilka dni, powiedziała, nie patrząc mi w oczy. Natalia, proszę, nie rób tego, możemy to jakoś rozwiązać. Mamo, czasami trzeba się rozstać, żeby móc się na nowo spotkać. Wróciłam do pustego mieszkania i po raz pierwszy od lat płakałam na głos. Przez następne dni chodziłam jak zombie. Wracałam z pracy i siadałam przed telewizorem, nie mając motywacji do niczego. Dom w Mielcu wydawał mi się teraz nie szansą, ale ciężarem. szóstego stycznia, w święto Trzech Króli, zadzwoniłam do Natalii. Odebrała dopiero za trzecim sygnałem. Cześć, mamo. Natalia, tęsknię za tobą. Może mogłabyś wpaść na obiad? Mamo, ja naprawdę potrzebuję tego czasu dla siebie. Ale to święto, zawsze spędzałyśmy święta razem. Wiem, ale teraz to musi się zmienić. Po rozłączeniu poczułam się jeszcze gorzej. Przez kolejne dni moja produktywność w pracy drastycznie spadła. Pan Kazimierz, mój szef, zauważył to podczas spotkania dziesiątego stycznia. Grażyno, wszystko w porządku? Wyglądasz, jakbyś nie spała od tygodni. Po prostu trudny okres osobisty, wymamrotałam. Może weźmiesz kilka dni wolnego? Uporządkujesz sprawy? To była pierwsza konstruktywna sugestia, jaką usłyszałam od tygodni. Poprosiłam o tydzień urlopu i postanowiłam pojechać do Mielca, żeby poważnie zastanowić się nad przyszłością. Dom wyglądał smutno w zimowym świetle.
Wnętrze było zimne i wilgotne, ale gdy rozpalałam w kominku, atmosfera się zmieniła. Usiadłam w starym fotelu babci Janiny i próbowałam zrozumieć, co ona chciała mi przekazać, zostawiając mi ten dom. Babcia zawsze była silną kobietą. Przeżyła wojnę, wychowała pięcioro dzieci, prowadziła gospodarstwo. Nigdy nie poddawała się trudnościom. Czy zostawiając mi ten dom, chciała mi dać szansę na stanie się równie silną? Tego wieczoru, dwunastego stycznia, zadzwoniłam do lokalnego agenta nieruchomości. Umówiłam się na spotkanie następnego dnia. Agent, młody mężczyzna o imieniu Piotr, obejrzał dom i potwierdził, że jest wart około czterystu tysięcy złotych. Ale, dodał, rynek w Mielcu nie jest tak dynamiczny jak w Warszawie. Sprzedaż może potrwać kilka miesięcy. A gdybym chciała tutaj zamieszkać? Zapytałam spontanicznie. Piotr spojrzał na mnie zaskoczony. Zamieszkać? Ale przecież pani mieszka w Warszawie. Tak, ale rozważam różne opcje. Rozumiem. Mielec to spokojne miasto. Jest tu szpital, szkoły, kilka firm. Dla kogoś w pani wieku mogłoby być całkiem przyjemne miejsce do życia. Tej nocy spędziłam w domu babci po raz pierwszy od jej śmierci. Było dziwnie, ale też jakoś spokojnie. Myślałam o Natalii, o naszej kłótni, o tym, co powiedziała w Wigilię. Może miała rację? Może rzeczywiście powinnam zrobić coś drastycznego? Coś, co zmieni moje życie? Następnego dnia poszłam do lokalnego centrum zatrudnienia. Ku mojemu zaskoczeniu była tam oferta pracy dla księgowej w miejscowej firmie. Pensja była niższa niż w Warszawie, ale koszty życia też były znacznie mniejsze. Czy mogłabym umówić się na rozmowę? Zapytałam panią urzędniczkę. Oczywiście, ale czy pani na pewno? To praca w Mielcu, nie w Warszawie. Właśnie rozważam przeprowadzkę. Rozmowa odbyła się piętnastego stycznia. Prezes firmy, pani Magdalena Kowalczyk, była miłą kobietą po pięćdziesiątce. Podobała jej się moja wiedza i doświadczenie. Mogłabym panią zatrudnić od lutego, powiedziała. Pensja to dwa tysiące złotych netto plus premie kwartalne. Dla kogoś z pani doświadczeniem to dobra oferta w naszym regionie. Wracając do Warszawy szesnastego stycznia, miałam w głowie kompletny chaos. Jedna część mnie krzyczała, że to szaleństwo. Rzucić pracę, przeprowadzić się do małego miasta, zacząć od nowa w wieku pięćdziesięciu trzech lat. Druga część szeptała, że to może być właśnie ta zmiana, której potrzebuję. Przez kolejne dni zastanawiałam się nad decyzją. Rozmawiałam z panem Kazimierzem o możliwości wypowiedzenia. Był zaskoczony, ale zrozumiał. Grażyno, pracuje pani u mnie osiem lat. Zawsze była pani solidna. Jeśli czuje pani, że to jest właściwa decyzja, to ją wspieram. dziewiętnastego stycznia postanowiłam zadzwonić do Natalii i powiedzieć jej o swoich planach. Ale gdy wybrałam numer, usłyszałam komunikat, że numer jest nieaktywny. Zaniepokojona zadzwoniłam do Karoliny. Grażyna?
Natalia nie mówiła pani? Wyjechała do Krakowa, znalazła tam pracę. Poczułam, jakby ktoś uderzył mnie młotem. Krakowa? Kiedy? Trzy dni temu. Myślała, że pani wie. Nie, nie wiedziałam. Czy ma nowy numer telefonu? Mówiła, że sama się odezwie, jak się urządzi. Po rozmowie usiadłam na kanapie i zaśmiałam się przez łzy. Natalia robiła dokładnie to, co mi radziła. Wzięła życie we własne ręce i zmieniła je drastycznie. A ja siedziałam i się wahałam. Tej nocy podjęłam decyzję. Następnego dnia zadzwoniłam do pani Magdaleny i przyjęłam ofertę pracy. Złożyłam wypowiedzenie u pana Kazimierza i rozpoczęłam przygotowania do przeprowadzki. Mieszkanie w Warszawie wystawiłam na sprzedaż. Agent powiedział, że przy dobrej lokalizacji sprzedaż nie powinna potrwać długo. Dom w Mielcu postanowiłam zatrzymać i w nim zamieszkać. W ostatni weekend stycznia pakowałam rzeczy. Było dziwnie żegnać się z miejscem, które przez tyle lat nazywałam domem. Ale czułam też ekscytację. Po raz pierwszy od bardzo dawna robiłam coś tylko dla siebie. Drugiego lutego, w pierwszy dzień pracy w nowej firmie, obudziłam się w domu babci Janiny. Słońce świeciło przez okno, a ja czułam się żywa. Inaczej niż przez ostatnie lata. Praca w firmie pani Magdaleny okazała się przyjemnością. Zespół był mały, ale życzliwy. Zadania były ciekawe, a atmosfera bez porównania lepsza niż w Warszawie. Po tygodniu wiedziałam, że podjęłam właściwą decyzję. piętnastego lutego dostałam wiadomość od agenta z Warszawy. Mieszkanie zostało sprzedane za czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Więcej niż się spodziewałam. Miałam teraz dom w Mielcu i sporą sumę pieniędzy na koncie. Ale najważniejszą wiadomość otrzymałam trzeciego marca. S M S od nieznanego numeru. Mamo, to ja. Nowy numer. Słyszałam od Karoliny, że się przeprowadziłaś. Mogłabyś zadzwonić? Natalia. Ręce drżały mi, gdy wybierałam numer. Mamo? Głos Natalii brzmiał niepewnie. Natalia, tak się cieszę, że dzwonisz. Mamo, chciałam cię przeprosić za to, co powiedziałam w Wigilię. To było okrutne. Nie, kochanie, miałaś rację. Potrzebowałam tego kopniaka. Co masz na myśli? Opowiedziałam jej o przeprowadzce, o nowej pracy, o sprzedaży mieszkania. Przez długą chwilę panowała cisza. Mamo, nie wierzę. Naprawdę to zrobiłaś? Zrobiłam. I wiesz co? Po raz pierwszy od lat czuję się szczęśliwa. Ja też znalazłam pracę, powiedziała Natalia. W Krakowie, w poradni psychologicznej. To dokładnie to, o czym marzyłam. To wspaniałe. Bardzo się cieszę. Mamo, czy mogłabym cię odwiedzić? Chciałabym zobaczyć ten dom. Oczywiście. Kiedy chcesz przyjechać? Co powiesz na najbliższą sobotę? siódmego marca. Natalia przyjechała do Mielca. Kiedy zobaczyłam ją na dworcu, mocno się objęłyśmy.
Wyglądała na szczęśliwą i spokojną, inaczej niż w ostatnich miesiącach w Warszawie. Mamo, wyglądasz świetnie, powiedziała. Jakbyś odmłodniała o dziesięć lat. Tak się czuję. Pokazałam jej dom, opowiedziałam o pracy, o nowych znajomych. Natalia słuchała z zainteresowaniem. Nie mogę uwierzyć, że to zrobiłaś, powtarzała. Pamiętasz, co ci powiedziałam w Wigilię? Żebym sprzedała wszystko i znikła. Dokładnie. A ty rzeczywiście to zrobiłaś, ale nie znikłaś. Odnalazłaś się. Wieczorem siedziałyśmy przy kominku, rozmawiając jak dawno nie rozmawiałyśmy. Natalia opowiadała o pracy w Krakowie, o nowych wyzwaniach, o planach na przyszłość. Mamo, chciałam ci powiedzieć, że jestem z ciebie dumna. Nigdy nie myślałam, że będę mogła to powiedzieć, ale naprawdę wzięłaś życie we własne ręce. To ty mnie do tego zmotywowałaś, gdybyś nie powiedziała tych ostrych słów, ale ja nie myślałam, że naprawdę to zrobisz. Myślałam, że będziemy nadal tkwić w tym samym miejscu. Może czasami potrzebujemy kogoś, kto nas potrząśnie. Może. Ale najważniejsze, że obie w końcu jesteśmy tam, gdzie chcemy być. Natalia została do niedzieli. Gdy żegnałyśmy się na dworcu, obiecała, że będzie odwiedzać mnie regularnie. Mamo, może na Wielkanoc mogłabym przyjechać. Mogłabym przynieść pierogów od pani Zofii z Krakowa. Podobno robi najlepsze w Polsce. Oczywiście. Dom babci zawsze będzie na ciebie czekał. Po jej wyjeździe usiadłam w salonie i pomyślałam o tym dziwnym obrocie spraw. Wigilia, która zaczęła się jako najgorszy wieczór naszego życia, okazała się początkiem największej zmiany, jaką kiedykolwiek przeżyłam. Natalia miała rację. Czasami trzeba się rozstać, żeby móc się na nowo spotkać. I czasami trzeba stracić wszystko, co znane, żeby odnaleźć siebie. Dom babci Janiny nie był tylko spadkiem. Był szansą na nowe życie, które ja musiałam mieć odwagę podjąć. A ta odwaga przyszła dopiero wtedy, gdy Natalia powiedziała mi słowa, które na początku wydawały się okrutne, ale okazały się największym darem. Dziś, pisząc tę historię, mieszkam w Mielcu już osiem miesięcy. Natalia odwiedza mnie co miesiąc. Nasze relacje są lepsze niż kiedykolwiek. Obydwie znalazłyśmy swoje miejsce w życiu. A ja już nigdy nie będę się bała zmian. Dziękuję wam za wysłuchanie mojej historii. Jeśli dotarliście do tego momentu, to znaczy, że moja opowieść was poruszyła. Zastanówcie się, czy w waszym życiu też są rzeczy, których się boicie zmienić? Czy czasami nie potrzebujecie kogoś, kto was potrząśnie i pokaże nową perspektywę? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Bardzo chętnie je przeczytam. I jeśli ta historia sprawiła, że spojrzeliście na swoje życie z innej strony, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych prawdziwych opowieści, które mogą zmienić wasz sposób myślenia. Do zobaczenia w następnym filmie.